Pewnie znasz tryb Drop S M P, na którym masz trzy podstawowe statystyki, czyli atak, obrona czy szybkość. Ale co jeżeli ci powiem, że w tym odcinku na mój serwer Drop S M P dodałem nową statystykę? Ten odcinek będzie naprawdę bardzo mocny, tak więc zostaw łapeczkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem. Dobra, już pewnie niektórzy z was widzą, już zauważyli na samym początku nową statystykę, która została dodana. E, widzicie ją oczywiście na ekranie, tak jest, no wie, już wiecie gdzie, no dobra, nie będę wam mówił. E, no i co, widzowie, chciałbym wam tylko powiedzieć, jak ją się zdobywa, tak jest, na razie jest to oczywiście jeszcze faza beta, ale możecie napisać, czy wam się będzie podobało takie coś, czy nie. Widzowie, musimy iść na losowe kordy, tak jest, musimy iść na losowe kordy e, i musimy mieć coś takiego jak, czekajcie, ukośnik kilofy. Mamy tutaj różne kilofy, e, wiecie, dziesięć na dziesięć, dwadzieścia na dwadzieścia, kopiące tyle bloków, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt i sto na sto. I tymi blokami, tymi kilofami, przepraszam, musimy się wkopać gdzieś i pokopać. Czekajcie, ja tutaj wam może pokażę, o co mi chodzi, ponieważ bardzo istotną rzeczą będą, o, mystery boxy, które lecą oczywiście z kamienia dzięki tym kilofom. E, o, kolejny mystery box, dobra. Musimy ich mieć jak najwięcej, ponieważ istnieje szansa, potem wam pokażę, za chwilkę w sumie, istnieje szansa, że jeżeli będziemy kopać, wrzucać te mystery boxy do pewnej, yy, tak jakby dziury, to doda nam się ta statystyka. Już wam pokazuję, o co chodzi. Czekajcie, wkopię się trochę bardziej w dół, żeby wam yy, tutaj zlutować więcej mystery boxów. I patrzcie, weźmy sobie na przykład kilof, o, dwadzieścia na dwadzieścia i kopmy sobie tym kilofem dwadzieścia na dwadzieścia. Patrzcie, jaką w ogóle kopię mega. Patrzcie, bum, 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 bum. Tak jest, tym właśnie kilofem nakopiemy sobie troszkę mystery boxów, tak, żeby mieć oczywiście na ulepszanie tej statystyki, widzowie, ponieważ ona jest nowa, nie ma jej jeszcze, jest taka unikatowa, że tak można powiedzieć. E, no i co, ja tutaj wyrzucę oczywiście bruk jakiś, żeby sobie tutaj zwolnić miejsce. No i widzowie, pamiętajcie, że zostawić łapeczkę w górę, napiszcie, co o tym myślicie, ponieważ no bardzo to jest interesujące, co wy o tym myślicie, bo to jest serwer dla was w sumie. No i to by było bardzo spoko, gdybyście właśnie napisali, że spoko, albo no nie wiem, głupie, nie? Więc widzowie, dobra, mamy już trochę tych mystery boxów, no mamy, nie mogę ich niestety łączyć, nie wiem dlaczego. Nie chcę ich liczyć, widzowie, ale dobra, pokopmy, o, kilofem pięćdziesiąt na pięćdziesiąt jeszcze trochę skopmy, tak żeby mieć po prostu całe E Q. O kurde, ale ten kilof pięćdziesiąt na pięćdziesiąt kopie epicko, ja pierdzielę, dobra. No i bardzo dużo mamy już mystery boxów, co nie? Czekajcie, dobra, oj, wyrzuciłem mystery boxy, nie, dobra, to chcę zebrać, czekajcie, zbiorę, to też zbiorę, czekaj, no dawaj, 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 tutaj to też zebrałem, okej. Dobra, o, tutaj mamy kolejne mystery boxy, dobra, zbierz mystery boxa, okej. Tu, tu, okej. O, tutaj mamy, o, piękne mystery boxy. Tutaj, ale mystery boxów pełno jest, dobra, okej. Tutaj, o, na przykład, czekaj, czekaj, gdzie to jest? Tutaj, o, dobra. Pik, dobra, troszkę tego nazbieram, widzowie, więc no. No już dobra, nie będziemy mieć całego E Q, ale dobra, macie, mamy, jak widzicie, no tro, trochę tego mamy, idziemy na spawna i widzowie, za spawnem, w pewnym miejscu, a mianowicie, yy, musimy iść prosto koło strefy fanów quafku, będziemy musieli sobie przejść, ale czekajcie, sobie otworzę oczywiście jeszcze Ender Chest, schowam sobie te kilofy, żeby nie było jajc. I tutaj w tym momencie musimy się obrócić, Tu, tutaj, w tym, w tym kierunku, ale czy widzicie coś dziwnego tutaj? No mogę się założyć, że nie, ale musicie podejść do tej ściany, ponieważ tutaj, E, tutaj? Halo?
E, czekajcie. Ty, pomyliły mi się miejsca. Czekaj, ty, gdzie to jest w takim razie? A, za tą stroną pewnie. Tutaj, o, przy tym bloku, widzowie, patrzcie to. Jest dziura, tak jest. Jest dziura z taką oto lawą. I nikt na pewno nie skroił się, ponieważ to działa, ale nikt się na pewno nie skroił, że jeżeli wyrzucimy Mystery Boxa do tego tutaj, to doda nam się nowa statystyka. I jest oczywiście na to szansa, więc niekoniecznie, że nam to doda, ale jest szansa, że doda. Więc uwaga, uwaga, wrzucamy pierwszą i... No, widzowie, nic się nie stało, tylko był dźwięk spalonego tego, więc uwaga, wrzucamy i nic, widzowie, dobra, a teraz dodało nam, widzowie, widzicie? Mamy sto dziesięć procent, widzowie, tego właśnie <laughs> skoku, tak jest, widzowie, to jest nowa statystyka, tak jest, mamy sto dziesięć procent skoku, widzowie, więc jest bardzo super i teraz mamy jeszcze więcej oczywiście y, możliwości wrzucania sobie te, tych rzeczy, więc widzowie, dobra, dodajmy sobie jeszcze jedną, dodało nam? Nie, nie dodało, nie dodało, dobra, nie dodało. Naprawdę tak ciężko? Czekaj. O kurde, dodało nam sto trzydzieści procent! Widzicie to, widzowie? Mamy sto trzydzieści procent skoku, widzowie. Więc to jest tak naprawdę nowa, nowa statystyka na Drop S M P, którą dodałem. Może się ona przydać bardzo, ponieważ na przykład jeżeli będziemy, przy-, będziemy przed kimś uciekać, to możemy oczywiście na jakiś, nie wiem, wysoki mur wejść i tak dalej. Możemy na przykład wskoczyć gdzieś bardzo wysoko, na przykład ktoś jak ma robi trapy na górze i zrzuca kogoś, to możemy jednym skokiem skoczyć na przykład na takie wysokie drzewo, tylko to jeszcze musimy sobie oczywiście ulepszyć, więc widzowie, dobra, idziemy sobie powrzucać jeszcze, zobaczymy, ile nam się uda to wymaksować tyle tym, co mamy, więc mamy sobie, no troszkę mamy tym mystery boxów, nie powiem, że nie, więc widzowie rzucamy. O, nie, oby tylko ten typek, dobra, nie, ja muszę odejść, żeby ten typek nie patrzył, że ja wrzucam, widzowie, więc za chwilę tam wracam. Dobra, widzowie, odszedł, idziemy powrzucać, widzowie, uwaga, wrzucimy wszystkie pięć, uwaga, raz i dodało nam sto pięćdziesiąt procent mamy, widzowie, ale typek akurat nie wiem, czy to widział, czy teraz wskoczył, widzowie, chyba to zobaczył, czekajcie, zobaczmy na nasz skok. Teraz skok jest mega epicki, patrzcie, sto pięćdziesiąt procent skoku, dół na około pięć kratek, za chwilę pójdziemy na losowe kordy w ogóle, dobra, nie ma go tu? Nie ma go tu, dobra, wrzucam jeszcze to, uwaga, sześć. O kurde, mamy, widzowie, sto osiemdziesiąt procent, zobaczcie to, jak my teraz skaczemy, dobra, nie, no dobra, ja idę to, widzowie, chyba jeszcze troszkę wymaksować, dodamy jeszcze, jak dodamy do tego szybkość tutaj, to to będzie w ogóle malina, naprawdę, ziomek się patrzy, dobra, ale no nikt nie, chyba nie będzie wyrzucał mystery boxu do tego, nikt nie wie, o co chodzi, dobra, uwaga, wrzucamy i... Aj, nic nie dodało, widzowie, niestety. Uwaga, kolejny, a on, on idzie po mystery boxy, aha, dobra, nie, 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 uwaga, i... No nie dodało, kolejne, dobra, a teraz, uwaga. Jest, widzowie, mamy więcej, ja pierdzielę, widzowie, ile my tego mamy. Ja nie mogę, widzowie, patrzcie, ile nam dodało. Dobra, patrzcie, jak my teraz skaczemy, widzowie, dobra, lecimy, widzowie, ród to nie wiem, tysiąc procent skoku, zobaczymy, widzowie, jak to będzie. Czekajcie, chodźmy może na losowe kordy, o kurde. Dobra, ciekawe, czy w ogóle zabiera to H P, jeżeli tak skoczymy, czekaj. Spróbujmy, widzowie, skoczyć sobie, uwaga, pyk, uwaga, dobra, i... Zabiera nam H P, o kurde, czyli musimy sobie obronę wymaksować, widzowie. Ale no patrzcie, jak to wygląda, nie? My sobie możemy teraz na przykład gdzieś iść i wskoczyć gdzieś bardzo łatwo, patrzcie, możemy sobie tak chodzić E, albo iść, o, na przykład na takie coś wskoczyć, co nie? Albo na takie coś wysokie. Dobra, widzowie, czekajcie, ja idę to wymaksować, zobaczymy, ile będziemy mieli za chwilę. Dobra, widzowie, jak widzicie, mamy skok na dwieście dziewięćdziesiąt procent, więc to jest bardzo dużo, widzowie, tyle udało nam się wbić. I uwaga, czy jesteście gotowi, czy wskoczę na tą platformę za pierwszym razem? Uwaga, jestem ciekawy też w sumie. I boom, i... A, jeszcze nie, ale tutaj, dobra, dobra, uwaga i... Nie no, widzowie, to jest na pewno O P, no nie powiedzcie, że to nie jest O P, widzowie. Czasami może to przeszkadzać ta statystyka, na przykład, nie wiem, jak uciekacie, chcecie raz skoczyć tak dla jaj, a nie wiem, klikacie, nie wiem, no niechcący po prostu klikacie spację i wybustuje was tak wysoko, co nie? Tylko teraz ja tutaj zejść, bo jak skoczę w górę, to zaraz dednę, nie? Więc trzeba tutaj też yy, właśnie, troszkę trochę głupie, że właśnie tutaj można tak dziwnie, że tak powiem, skakać, więc patrzcie, no, no wiecie, o co chodzi, dziwnie jest, widzowie, no ale dobra, yy, jest bardzo spoko, widzowie, ta statystyka jest bardzo O P. Czekajcie, spróbujemy sobie może pójść w jakieś miejsce i o kurde, już mamy tyle H P, dobra, naprawdę trzeba, trzeba jakieś sobie tutaj ten E Q wyrobić, co nie, bo inaczej jest cienko, widzowie. Dobra, widzowie, jeszcze sobie uzbierałem jakieś E Q, jak tutaj widzicie, mamy trzysta pięćdziesiąt procent, o kurde, skoku też, e, więc no, mamy tutaj, a, emblematy jeszcze, widzowie, które sobie użyjemy, szybciutko, dawaj. Dobra, emblemat obrony cztery, o, no i zarąbiście, sto czterdzieści procent ataku i szybkości, dobra, mamy sto dziesięć procent szybkości, o kurde, dobra, już mamy git naprawdę staty, wydaje mi się, widzowie. Tutaj mamy jeszcze, o, o, o i, o, serduszka jeszcze mamy dwa, dobra, dawajcie, dawajcie, już sobie wcześniej dwa dodałem, jak widzicie. No i pójdźmy może na losowe kordy i widzowie, pote-, typnijmy się do kogoś, z kim możemy się oczywiście bić. Kurde, tutaj już na te, te parki i spróbujmy z jakimś graczem tutaj się pobić. Uwaga, zobaczymy, czy ktoś na tutaj złapie i uwaga i, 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 i. Jesteśmy na jakichś kordach i... Ale nie no, sami? Naprawdę nie tepło nas. Hmm, dobra, musimy iść, widzowie, szybciutko o kolejną, kolejną tutaj rundkę. Dobra, dawaj do niego, dawaj, dawaj tutaj. O, o kurcze, dobra, to już jest mocne, widzowie. Dawajcie, chodźmy, chodźmy, chodźmy i... Dawaj, dawaj, uwaga, typniemy się z kimś? Dobra, jestem już tutaj, czekam, czekamy, widzowie, czekamy tutaj na wjazd, uwaga. I, i, i... Jesteśmy, widzowie, z jakimś typem, uwaga, patrzcie to! Jesteśmy z jakimś ziomeczkiem, pa, elo! Ale ja tutaj mogę skakać i jesteśmy na jakimś biomie w ogóle, ja nie wiem, co to jest, to jest yy, dżungla, czy co to jest, widzowie, takie bambusowe? Pierwszy raz jestem na czymś... <gasps> Jeden H P! Pa, bije mnie! Ej, ty mały frajerze, chciał mnie zabić, widzieliście to, widzowie? Chciał mnie zabić, no nie, no teraz to, widzowie, se przegrabił, przegrabił se pan, pan se przegrabił teraz, pan se przegrabił, chciałem panu coś tutaj dać, ale trzeba pana tutaj teraz sklepać. Dobra, dawaj, ej, a jak on mnie uderzy, to co? Dawaj, uderz mnie, ty, ale pa, dobra, dam mu, dam mu tego i pa, pokażę mu, jak skacze, nie? Pa, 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 pa. <laughs> On się na pewno zdziwi. Uwaga, zobaczymy jak... Aj, nawet nie mogę tak szybko budować pod siebie, to jest tak, widzowie, O P, te, te dwieście pro, te dwieście procent, nie no, jestem ciekawy, jakby było na przykład trzysta, nie, albo nie no, tysiąc, o, co ja mówię, tysiąc procent, to by było na pewno mocne. Nie no, widzowie, to jest na pewno, już i tak jest bardzo mocne, dajcie znać, co o tym myślicie, czy taka statystyka by wam odpowiadała. Dobra, zabić go czy nie? Zabić go czy nie? Widzowie, I, i dobra, nie no dobra, nie będziemy tutaj go zabijać. Pójdziemy sobie, no bo to jest Steve'ak, nie, to jest Steve'ak. No nie no, ale taką górę to my bardzo łatwo pokonamy, widzowie. Patrzcie, na jeden skok, elegancko. Wszystko tutaj widzimy, tylko szkoda, że taki render distance jest, widzowie. Możemy sobie przed wszystkimi tutaj uciekać, nieźla, niezła orka. Więc co, zostawcie wy oczywiście też łapkę w górę z subskrypcją i napiszcie, co o tym myślicie, czy taka statystyka by wam się, czy, wam, czy by wam odpowiadała i w ogóle. E, deadne? Nie, a, ale epicko, dobra. No i co, ja się z wami żegnam, trzymajcie się i elo!